Blanka Lipińska, autorka powieści trzysta sześćdziesiąt pięć dni, niedawno podzieliła się z fanami informacją o odstawieniu leków na A D H D i insulinooporność. W szczerym wyznaniu na Instagramie pisarka wyznała, jaki był powód jej decyzji. Blanka Lipińska zaskoczyła swoich fanów szczerym wyznaniem na Instagramie. Pisarka poinformowała, że zdecydowała się odstawić lekarstwa na dwa towarzyszące jej schorzenia. Od razu wyjawiła, dlaczego w ogóle zdecydowała się na taki ruch. Blanka Lipińska odstawiła leki na A D H D i insulinooporność. Jaki był powód? Blanka Lipińska, znana autorka książek, podzieliła się ostatnio na Instagramie informacją o odstawieniu leków na A D H D i insulinooporność. Pisarka przyznała, że ze względu na zmęczenie postanowiła przerwać leczenie farmakologiczne A D H D. Co do A D H D. W tym momencie ze zmęczenia nie jestem w najlepszej formie psychicznej. Mój lekarz psychiatra odradza mi leki, które są jednak pochodną metamfetaminy, bo robią więcej złego niż dobrego. Ostatnio nie czułam się po nich najlepiej, napisała Blanka Lipińska na swoim Instagramie. Dodała też kilka słów o tym, dlaczego nie bierze leków na insulinoodporność, a lek na I O odstawiłam, by zrobić badania bez niego, rozjaśniła sytuację.